W alkoholach wiązania węgiel-węgiel są pojedyncze. Dwójka przed dwutlenkiem węgla powoduje, że po prawej stronie reakcji jest sześć węgli. W czasie fermentacji drożdże oddychają i wytwarzają energię. W glikolu i w glicerynie przy każdym węglu stoi grupa hydroksylowa. W cząsteczce etynu pękną dwa wiązania i będą mogły się przyłączyć do niego dwie cząsteczki wody. Końcówka diol informuje o dwóch grupach hydroksylowych.
W cząsteczce butenu pęknie jedno wiązanie i przyłączy on jedną cząsteczkę wody. Dwójka w nazwie oznacza, że grupa hydroksylowa stoi przy drugim węglu. Po lewej stronie są cztery wodory i dlatego przed cząsteczką wody trzeba postawić dwójkę. Czwarty tlen jest w cząsteczce C H cztery O. Drugi poziom to podwojenie reakcji z pierwszego poziomu. Po prawej stronie reakcji jest siedem atomów tlenu, więc przed cząsteczką tlenu musi stanąć trójka. Gdy alkohol reaguje z metalem aktywnym, reakcja jest bardzo burzliwa i wydziela się wodór.